Dzień dobry, witam Państwa. Mamy piątek, godzina za piętnaście dwunasta i nazywam się Marek Rogalski i chciałbym pokrótce przedstawić Państwu to, co się dzieje obecnie na rynkach walut. Tak jak to miało miejsce wczoraj, dzisiaj też będziemy posiłkowali się czterema wykresami i tak od lewej strony jest to euro-dolar, euro-złoty, dolar australijski do amerykańskiego, czyli A U D U S D i dolar do japońskiego jena. Zacznijmy może od omówienia tego, co się dzieje na parze euro do dolara. Ja tutaj ten wykres teraz przybliżę. Sesja wczorajsza, tak jak mówiłem też wczoraj, przyniosła spadek euro-dolara nawet w okolicy dwadzieścia jeden trzydzieści, czyli troszkę poniżej tego, cośmy zakładali. To założenie było, że będziemy mieli dwadzieścia jeden siedemdziesiąt. Natomiast generalnie zmienność była bardzo duża. Myśmy obserwowali wpierw przed konferencją prasową szefa E C B zwyżkę do jeden dwadzieścia cztery, później silne załamanie. Rynek się troszkę rozczarował tym, że Mario Draghi nie przedstawił takich szybkich rozwiązań, które mogłyby pomóc w walce z kryzysem w strefie euro. Natomiast też z drugiej strony nie należy nadmiernie krytykować Draghiego, gdyż pozostawił on wiele furtek, wiele możliwości na przyszłość, konkretnie na jesień. I tak naprawdę te potencjalne działania E C B na rynku, jakieś interwencje dalej są możliwe. Oczywiście tutaj Mario Draghi sugeruje, iż to musi odbywać się jakby wspólnie, czyli też liczy na to, że fundusze ratunkowe E F S F i E S M też będą odgrywały dużą rolę. Więc jakby tutaj widać, że to po prostu jest cały czas możliwe w perspektywie właśnie na, na jesień. Więc tym samym rynek troszkę odreagowuje. Dzisiaj mamy dane istotne z U S A. Mam tu na myśli te słynne payrolle, czyli liczbę nowych miejsc pracy poza sektorem rolniczym. Spodziewana jest na poziomie sto tysięcy wniosków. Też poznamy stopę bezrobocia. Tutaj oczekiwania mówią o poziomie osiem i dwa procent za lipiec. No i teraz tak, jeżeli te dane będą lepsze niż prognoza, czyli payrolle wniosą wyraźnie powyżej stu tysięcy wniosków, to będzie szansa na to, żeby dolar się wyraźnie umocnił. To będzie jakby wynik tego porównania sobie gospodarki europejskiej z amerykańską właśnie na korzyść tej drugiej.
Natomiast jeżeli, to co wydaje się też dość realne, jeżeli dane będą słabe, czyli zobaczymy odczyt poniżej pięćdziesięciu tysięcy wniosków, to zrobi się na rynku dość nerwowo. W pierwszym momencie dolar się umocni, natomiast później zobaczymy taką znów żonglerkę spekulacjami, spekulacjami właśnie odnośnie tego, czy takie dane na przykład nie staną się jakimś argumentem poważniejszym dla Fedu i znów będziemy mieli spekulacje, co tym razem może zrobić Fed na posiedzeniu, które będzie dwunastego trzynastego września, czyli już taka troszkę rozgrywanie tego, co będzie za miesiąc. Natomiast pamiętajmy, że też dość ważne jest stanie się w takim układzie sympozjum Fedu już w końcu sierpnia. I tutaj właśnie po krótkim umocnieniu dolara, dolar znów zacznie się osłabiać. Czyli reasumując, możliwy byłby spadek do jeden dwadzieścia jeden pięćdziesiąt i później ponowny wzrost do właśnie poziomu, który mamy teraz, czyli dwadzieścia dwa czterdzieści. Dzisiaj też poznamy indeks I S M dla usług, natomiast on już będzie miał znaczenie mniejsze niż właśnie wspomniane payrolle. Drugi wykres, który chcę pokazać, jest to wykres pary euro-złoty. Ja też go tutaj specjalnie Państwu przybliżę. To, co widzimy, widzimy wyraźne umocnienie się naszej waluty, które niektórych może nieco dziwić. Właśnie z tego powodu, że obserwowaliśmy wczoraj duże ruchy na parze euro-dolar i generalnie mieliśmy właśnie to rozczarowanie słowami szefa E C B. Tymczasem widzimy przełamanie ważnego poziomu. To jest ten kanał spadkowy, który tutaj jest w tym momencie na poziomie cztery zero dziewięć, ale także przez chwilę mieliśmy naruszenie dość ważnego poziomu, który jest poziomem dołka z marca tego roku, czyli poziomu cztery zero osiem czterdzieści jeden. Ten poziom został przez chwilę naruszony i tak naprawdę zaczynamy iść w stronę jakby tezy, która mówi o tym, że złoty ma jeszcze przestrzeń do ruchu. To, co tu widzimy na wykresie, to jest bardzo ważna linia trendu wzrostowego. To jest ta czerwona linia, teraz tu pokazuję. To jest linia pociągnięta tak naprawdę od dosyć dawna, od grudnia, natomiast ona też się zbiega z linią, którą byśmy pociągnęli na wykresie tygodniowym i też byłoby to około cztery dwadzieścia cztery osiemnaście, więc jakby ważne sygnały techniczne padają i teraz jeżeli przyjąć założenie, że w dniu dzisiejszym dojdzie do wyraźnego złamania poziomu cztery zero osiem pięćdziesiąt, a to jest całkiem realne, to wtedy jakby zaczynamy celować w target na poziomie cztery zero, cztery zero w ciągu dwóch, trzech tygodni. No i po drodze oczywiście poziomy cztery zero cztery i cztery zero sześć, to wynikające jakby tutaj z tych, powiedzmy sobie, wsparć, które są z jakby dawnych, dawnych poziomów jeszcze z kwietnia. Dobrze, teraz na chwilkę jeszcze o parze A U D U S D, czyli popularnym O Z I M. To, co widać, to konsolidacja. Konsolidacja cały czas wokół poziomu jeden zero pięć dwadzieścia, tak plus minus powiedzmy sobie pół figury w obie strony. Natomiast to, co jest tutaj ważne, to to, że nadal utrzymujemy się w tym kanale wzrostowym, natomiast takie zachowanie się rynku pokazuje, że rośnie prawdopodobieństwo, iż my ten kanał opuścimy górą. Czyli można pomału sobie stawiać tezy, czy tam wnioski, które by zmierzały do czegoś takiego. Ja to może pokażę o teraz, jakby to wyglądało hipotetycznie. Czyli taki kanał też możemy sobie pomału rysować. Oczywiście on będzie aktualny wtedy, kiedy wyjdziemy wyraźnie powyżej poziom linii z dawnego kanału, czyli jeden zero pięć pięćdziesiąt, a także przebijemy poziom wczorajszego szczytu. To jest dokładnie, już mówię, poziom jeden zero pięć siedemdziesiąt dziewięć. Czyli jakby reasumując, spada prawdopodobieństwo ruchu w dół, ruchu, o którym mówiliśmy jeszcze wczoraj, czyli spadku do poziomu jeden zero trzy w przyszłym tygodniu. I na koniec dolar do jena, tak bardzo, bardzo pokrótce. Widać, że nie sprawdzają się założenia, które mówią o nawrocie globalnego ryzyka i tym samym dolar jen nie ma powodów do zejścia poniżej poziomu siedemdziesięciu ośmiu. Tutaj to jest bardzo ważna, bardzo ważne wsparcie. Ono się, ono się ładnie, ładnie nam trzyma i tym samym no, rosną nadzieje na to, że generalnie jen będzie teraz się osłabiał i możemy w zasadzie rozgrywać założenie, iż w przyszłym tygodniu będziemy łamać okolice siedemdziesięciu ośmiu i pół dolarów i tym samym otworzymy pole do zwyżki do grona graczy kanału, to jest poziom siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Dziękuję za uwagę i zapraszam na komentarz wideo w poniedziałek.